Cześć, witajcie, z tej strony Kira Sakamoto i dzisiaj kolejny unboxing. Tym razem najnowsze czasopismo, które udało mi się dziś zdobyć w Empiku. Pieniądze świata, numer pierwszy za 9,90. Zbierz kolekcję banknotów zarówno i monet. Mamy w pierwszym numerze monetę 10 włoskich lirów i banknot peruwiański. Spróbujmy to otworzyć. Może się uda bez większego problemu. Kurwa, albo nie zrobię tego jedną ręką niestety. Mówi się trudno, ale mniej więcej tak to wygląda. Mamy też pierwszy numer i go na pewno wyrwę. Z tym nie będzie problemu. Udało się. Proszę Państwa, w środku również jest jakaś folia z przekładką. Zobaczmy, co w następnych numerach się znajduje. W drugim numerze będziemy mieli taki segregator za 19,90, kolejny banknot, kolejną monetę, również koszulkę na banknoty. W trzecim numerze z kolei banknot, moneta, w czwartym sam banknot, w piątym sam banknot. Ale jeszcze nie wszystko przesądzone. Kolejne numery oprócz tego w promocyjnej cenie za dwie dychy będą po 3 dychy. No więc to by było na tyle. Kolekcja banknotów świata. Z swojej strony bardzo polecam, jeśli ktoś zbiera numizmatykę albo jest z filatelistyką się interesuje. To by było na tyle. Cześć, trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Pozdro.